Witam Was bardzo serdecznie. Kolejny dzień, zatem kolejna wyprawa na grzyby. Dzisiaj pojawiłem się w miejscu, gdzie ro- powinny rosnąć borowiki usiatkowane. I powiem Wam, że już samo wejście w to miejsce napawa mnie ogromnym optymizmem. Bo nie może być inaczej, kiedy już na samym wstępie widzę dwa piękne okazy, jeden obok drugiego. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Tak się prezentują. To coś fantastycznego. Także ja je zabieram i na pewno się tutaj jeszcze rozejrzę, no bo jeżeli są dwa takie ładne, młodziutkie, grubiutkie, no to czemu by nie miały gdzieś w okolicy pojawić się kolejne. Także idę dalej i zobaczę, co dzisiaj w lesie słychać. No słuchajcie, powiem wam, że tak jak mówiłem w ostatnim tygodniu, coś się zaczyna dziać z borowikami. No i słuchajcie, miałem rację pod tym względem, ponieważ zobaczcie, co się zaczyna dziać. Ja wspominałem, że kiedy nadchodzi ten moment, że coś się zaczyna dziać, to po prostu te borowiki startują z wielką siłą. I zobaczcie, co tutaj się dzieje, bo zebrałem jednego, tu jest drugi, trzeci i czwarty tutaj za drzewkiem. Także no piękna sprawa, zaczyna się piękny moment. Dlatego subskrybujcie mój kanał, a nie przegapicie kolejnych filmów. Zobaczymy, ile z tych grzybów odpadnie. Tu go ktoś chyba przewrócił, nawet nie zauważył. No ale zaczyna się coś dziać. To jest bardzo pozytywne, bo jak te borowiki ruszają, to i te szlachetne, i te usiatkowane z podwójną siłą zaatakują. Także, tak jak mówię, subskrybujcie kanał, to zupełnie nic nie kosztuje, a nie przegapicie żadnych pięknych borowików i żadnego grzybobrania, będziecie na bieżąco. Zobaczcie, jakie to są widoki. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Zobaczcie, co się dzieje dalej. Zobaczcie, co się dzieje. Zacznę dość specyficznie, bo od drugiej strony, ale po prostu zobaczcie, co się zaczyna dziać. Ja sobie je tutaj złożę na chwilkę, bo muszę się wrócić.
Zobaczcie, ile jest grzybów. Teraz muszę przeanalizować, gdzie szedłem. Proszę bardzo. Borowiki ruszyły. Tak jak mówiłem i na to czekałem. Zobaczcie, jak to wygląda niesamowicie. Po kolei tylko się świecą. Dzisiaj słońce na przemian z chmurami, ale to nie zmienia faktu, że one są widoczne. Zobaczcie. To fenomenalnie wygląda. Co dwa kroki. Ciekawe, ile ich tu jeszcze jest w liściach. Pokażę wam w jednym kadrze, ile ich było w jednym miejscu. Pozwólcie, że sobie je ułożę w jednym miejscu, potem je będę czyścił, sprawdzał, jak to wszystko wygląda. Zobaczcie, tak to wygląda. I teraz będzie ich coraz więcej, bo widzę, że to się wszystko ruszyło bardzo mocno, więc filmów będzie mnóstwo, borowików różnie, również. Także subskrybujcie kanał, to zupełnie nic nie kosztuje, a będziecie na bieżąco i nie przegapicie żadnych pięknych grzybów. One tutaj sobie <laughs> rosną na przemian, bo ja cały czas jestem w tym samym miejscu. I co idę, no to na przemian. Lewo, prawo, lewo, prawo. Kolejne piękne grzyby. Zobaczcie, jaka bajka. Coś wspaniałego, ale tutaj naprawdę bardzo się trzeba przyglądać, bo bardzo trudno jest dostrzec. One się zlewają z tymi suchymi liśćmi i to naprawdę nie jest proste, żeby kolejne sztuki wypatrzeć, no ale to się udaje i naprawdę, jak widzicie, jest ich dużo. Niektóre mniej widoczne, drugie bardziej, ale nie zmienia to faktu, że no trzeba się rozglądać, bo zobaczcie, jak to wygląda. Jakie one są pochowane. Zobaczcie. To jest coś cudownego. No, takie widoki to jest poezja. Coś cudownego.
Znowu jeden obok drugiego, a i podejrzewam, że jeszcze tutaj coś gdzieś jest <laughs> pochowanego. Zobaczcie, jak się schował w tej trawie. To jest niesamowite, ile ich tu z dnia na dzień tak naprawdę. No przecież kilka dni temu były pojedyncze. Pierwsze borowiki szlachetne się pokazały, usiatkowane były w czerwcu, pojawiały się w lipcu, teraz niedawno. No ale słuchajcie, to się nagle wszystko zmieniło i wystrzeliły. No jeden przy drugim, no to jest coś niesamowitego. Zobaczymy, jak to będzie w kolejnych dniach. Ja to oczywiście wszystko będę patrolował w kolejnych dniach, tygodniach, a nawet miesiącach. Będę dawał znać, więc subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów i być na bieżąco. Przerwałem nagrywanie, ale tak naprawdę na plus minus czterdzieści pięćdziesiąt sekund, żeby przemieścić się kilka kroków dalej przez takie zarośla. I zobaczcie, ta wyprawa była pozytywna pod tym względem i było warto, że dostrzegam kolejnego borowika usiatkowanego. Wszystkie one są młodziutkie, no co daje mi taką informację, wiadomość, wiedzę, że warto tutaj w kolejnych dniach wrócić, no bo powinny pojawiać się kolejne, w związku z czym kolejne filmy już wkrótce, subskrybując nie przegapicie. No ale piękny jest, no po prostu ja uwielbiam tak z każdej strony te grzyby pokazać, bo mi się nigdy nigdzie nie śpieszy, a warto e, popatrzeć chociaż troszkę na te grzyby, nie tylko zebrać szybko i biec już, żeby szybko następne. Ja taki nie jestem. Spokojnie, powoli napawać się, spacerować. Grzyby to wspaniały dodatek. Cieszyć się z tego, że jest taka możliwość i że grzyby się pojawiają. Ptaki nade mną śpiewają. To jest coś cudownego. Zobaczcie. Kolejny bardzo ładny borowik usiatkowany. Coś cudownego. Tak sobie rotuję tymi miejscami, no bo wszystko jest blisko siebie i teraz wszedłem w miejsce, gdzie zawsze chociaż jeden borowik usiatkowany jest. Oczywiście w momencie, kiedy te grzyby rosną. I zobaczcie, kto tutaj na mnie czeka. Młodziutki, grubiutki borowik usiatkowany. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda, jak się prezentuje. To jest coś cudownego. Zobaczcie, jak to wygląda. Postaram się pokazać jeszcze od tej strony, bo tutaj wydaje mi się, że będzie ładny kadr. Zobaczcie.
Coś wspaniałego. Takie grzyby. Nic tylko zbierać. Ciekawe, ile ich jeszcze nie widać, bo one cały czas rosną, a tutaj jest dużo liści, więc wiele z nich jeszcze pochowanych zapewne jeszcze nie widać. Ale tutaj naprawdę warto się rozglądać, bo te suche liście skrywają takie oto piękne okazy. Także słuchajcie, czas na krótkie podsumowanie dzisiejszego spaceru, przede wszystkim borowikowego, bo e, nie bez przyczyny udałem się właśnie w to miejsce. Chciałem wam pokazać, że zaczynają dziać się e, piękne rzeczy. W związku z tym zachęcam do subskrybowania kanału. To zupełnie nic nie kosztuje, wystarczy wcisnąć ten guż-, duży guzik, to zajmuje dosłownie sekundę, a dzięki temu nie przegapicie żadnych kolejnych filmów, bo to, że tyle borowików w jednym miejscu, w tak niedużej odległości od siebie się pokazało, no to jest takim zwiastunem tego, że w najbliższych dniach powinny te borowiki ruszyć. Nie tylko usiatkowane, ale również szlachetne, bo poprzednie lata, no wiem po prostu z doświadczenia, że poprzednie lata, kiedy właśnie tak wyglądały, no to później zaczęło dziać się wszystko na maksa, czyli mnóstwo tych grzybów się pojawiało. Zresztą te filmy możecie na moim kanale zobaczyć. Zachęcam również do oglądania filmów z dzikimi zwierzętami w rolach głównych, gdzie są to nagrania ukazujące wyjątkowe sceny z ich codziennego życia w lesie, gdzie wszystko tłumaczę. Poza tym oczywiście mnóstwo grzybów, sprzątanie lasu, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Wkrótce kolejne filmy, więc raz jeszcze zachęcam do subskrybowania, a ja ruszam do domu z podniesioną głową i w najbliższych dniach, tygodniach dalej będę patrolował kolejne miejsca. W związku z tym mnóstwo filmów na kanale się pojawi. Za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam.